Zaczynamy świętowanie Wielkiej Nocy, a z okazji zbliżających się świąt senator Henryk Siedlaczek, starosta Grzegorz Swoboda oraz wójt gminy Krzyżanowice Grzegorz Utracki chcieliby złożyć naszym widzom serdeczne życzenia.
Szanowni Państwo, niech nadchodzące święta Wielkiej Nocy przyniosą wszystkim same radosne i szczęśliwe dni oraz będą doskonałą okazją do spędzenia wspaniałych chwil w gronie najbliższych. Ten wyjątkowy czas niech przyniesie nam pokój w sercach oraz na świecie. Niech czas Wielkiej Nocy odrodzi wszystko to, co dobre, a przegoni troski, smutki i zło. Niech zmartwychwstały Chrystus obudzi w naszych sercach nadzieję na lepsze jutro. Szanowni Państwo, wesołych świąt.
Szanowni mieszkańcy, z okazji nadchodzących świąt pragnę w imieniu własnym, ale również całej załogi powiatu złożyć Państwu życzenia zdrowia, szczęścia, pogody ducha i spokoju. Niech ten wyjątkowy czas odrodzenia Chrystusa napełni nasze serca nadzieją, doda sił do realizacji wszystkich planów i zamierzeń. Zdrowych, wesołych świąt. Wesołego Alleluja.
Z okazji Świąt Wielkanocnych wszystkim naszym mieszkańcom, naszym drogim gościom życzę zdrowych, radosnych świąt spędzonych w rodzinnym gronie, wiele łask Bożych, zmartwychwstałego Chrystusa. A w poniedziałek wielkanocny zapraszam wszystkich mieszkańców, gości na tradycyjną procesję konną do Bieńkowic. Wesołych świąt!